Ty patrz pod nogi tylko, żebyś ty się nie wywalił. No to jedziemy, uwaga. Gotowy?
Tak.
Filmuj, filmuj, filmuj.
Filmuję cały czas, tylko że
Dobra, spoko. No.
poślizg złapałem, wiesz?
Pierwsza zasada, jeżeli jest dla ciebie za stromo, czyli jest strach, nie zjeżdżasz. Naucz się najpierw wychylać za siodełko, panować nad rowerem w sytuacji, w której czujesz się w miarę bezpiecznie. A tutaj, jeżeli jest stromo, musimy walczyć o to, żeby nasz ciężar ciężkości, no cały czas mi wychodzi. Na stromiźnie zawsze musimy walczyć o to, żeby nasz środek ciężkości był przesunięty do tyłu, bo jeżeli nie jest, to zobaczcie, jak łatwo jest wyprowadzić rower z równowagi. O, teraz jeszcze ma równowagę, ale teraz już leci do przodu, więc jeżeli skupiacie się na tym podczas jazdy, żeby się trzymać kierownicy, przechyleni jesteście do przodu, no to polecicie razem z rowerem. A jeżeli będziecie wychyleni do tyłu, i to jest ważny odruch w takiej sytuacji, to będzie lepiej, będzie bezpieczniej. Druga sprawa jest taka, że jeżeli jesteście przesunięci na tylne koło, zaraz to wam pokażę, i staje się niebezpiecznie, czyli tracicie kontrolę nad rowerem, przewrócicie się na bok. Nic się wtedy nie dzieje. Jeżeli nie przewrócicie się na bok, tylko jesteście wychyleni do przodu, rower jeszcze was wyrzuci, bo najpierw, zobaczcie, już będziecie wyżej i teraz naprawdę ja bym nie chciał w tej sytuacji lecieć, bo wylądujecie dobre 5, 10, 15 metrów dalej stąd i to już jest bardzo niebezpieczne. A na bok jest bezpieczne i to jest słowo klucz do dzisiejszego odcinka. Zawsze, jeżeli się wywracamy, to na bok, jeżeli mamy na to wpływ. I poszło! Teraz to zademonstruję. Zobaczcie, teraz, o, już tutaj jest stromo. To jest zła pozycja. Przesunę się za siodełko i zobaczcie, jak bezpiecznie zjadę sobie po tej stromiźnie na dół. Tararara, i jadę sobie, jadę sobie i sobie pojechałem i zaraz będę znowu wchodził pod górę. Będę dobrze przygotowany do sezonu przełajowego. Teraz wam pokażę, Co by się stało, gdyby na przykład tu był uskok, korzeń, tracę kontrolę nad przednim kołem. Dobra, trudno mi to będzie zasymulować, ale zobaczcie, zakładam, tak, że tu przednie koło, pach, ucieka mi, leżę. Nic się nie dzieje. Spadam z wysokości pół metra, opieram się, nie łamię obojczyka. Gdybym był nad siodełkiem, teraz zobaczcie, zobaczcie teraz, i lecę sobie tam do przodu, w najgorszym przypadku mogę skręcić kark. A teraz muszę się wypiąć i z powrotem do góry. To nie była łatwa górka. Tak powiedział fotograf, który nie mógł z niej zejść. Ale teraz jesteśmy na jeszcze trudniejszej, bo ta nie dość, że jest stroma, to jeszcze usiana korzeniami. Przenosimy się. Koło przejedzie nawet takie skośne korzenie, kiedy nie hamuje. Kiedy hamuje, korzeń mi go zabierze. A kiedy koło jest zabierane przez korzeń, pozostaje nam tylko gleba. Tu hamulce, tu mi koło ucieka i oczywiście wypinamy się w momencie, kiedy lecimy. Nigdy się nie wypinajcie po prostu zawczasu. Albo jedziesz, albo nie jedziesz. A jeżeli już chcesz przejechać przez śliskie korzenie, które są na skos, no to trzeba to zrobić bez hamulców. No i sytuacja wyjątkowa. Jedziesz sobie za kimś, nie wiesz, że będzie taki drop. No i widzisz, że nie da rady. To, co wam pokazywałem. Nie trzymaj się kurczowo roweru, nie rób, niech się dzieje wola Boga, tylko wypinasz się od tej strony, gdzie masz niżej i robisz coś takiego. Po prostu glebujesz w taki sposób.